Witam, tu stachu08. Dziś pokażę Wam, jak zainstalować mod Too Many Items działający na wersji 1.2.3 i 1.2.2. Wchodzimy w przeglądarkę internetową, link w opisie. No i pobieramy w ten sposób na chomikuj plik. Plik ma poniżej 1 mega, czyli nie trzeba zakładać konta. Dobrze. I teraz wpisujemy, ja tu mogę wpisać, ale na wersji XP wpisujemy uruchom. No i tu data, to ja już mam wpisane. Ok. Później wchodzimy w .minecraft bin. I ja tu mam kopię zapasową, też radzę zrobić, bo jak coś źle pójdzie, to odtwarzamy za pomocą WinRAR. Dobrze, to możemy zamknąć. Później to też. I wszystkie te pliki zaznaczamy i włącznie z tym, bo ja nie skopiowałem, dajemy do folderu tego Minecraft jar. Ja już mam skopiowane, więc nie daję. Dobrze, to idziemy później w Minecrafta. Moment. Oj, oj. Aha, i na multiplayer to nie działa. Teraz zastrzegam. Tylko na single player. Dobrze. Tutaj ja już mam swój świat, nie tworzyłem nowego. I tutaj jest. To jest takie wszystkie surowce. Tutaj możemy sobie usunąć coś, na przykład to, albo nie to. I później wyłączamy, już nam nie usuwa. Tu możemy dać tryb kreatywny, czyli tak game mode. Mamy tutaj, a to jest niepotrzebne. I tu możemy dać deszcz. No ja tu aktualnie mam śnieg, ponieważ ja jestem tutaj w krainie, gdzie jest zima. I tu mogę dać zachód słońca, no, południe, wschód księżyca, czyli prawie tak noc, no i całą noc. Ja lubię jakiś dzień, więc zostaję przy dniu. No i to chyba tyle. Żegnam się, stachu08.